Dzień dobry wszystkim. Lechu podróżuje. Jesteśmy w Gradaczu. No i już byliśmy tu niżej, ale powiem wam, zobaczyłem taką małą rodzinkę i musiałem się wrócić do sklepu. A po co się wróciłem? Po to. Bo Lechu zaoszczędzi na autostradzie, ale nie zaoszczędzi na takiej rodzince. Zaraz wam pokażę, idę z górki. Muszę też patrzeć pod nogi. Zaraz wam nakręcę drugi krótki film z Gradacza. I zobaczcie, co tu jest. O, tu już jest następny. Chodź, idź. Chodź, masz. Chodźcie, chodźcie, patrzcie, chodźcie.
A tam mają te pudełka do pudełek.
Chodźcie tu, chodźcie, chodźcie tu. I patrzcie, jakie biedactwa.
Jedna jest Lili.
Tu, tu. Chodźcie, chodźcie, jejciu. Trzeba patrzeć, żeby nie nadepnąć. Tu chodźcie. No.
Tam jest.
No patrzcie, już wam damy. Potrzymaj. No już mamy śniadanko. Jejciu, macie tu, tu, tu. Tu jakaś, aha, tu jest woda, poczekaj.
Ty, mała Lili tu jest.
To do tego damy. Tu macie. Jejciu, co się dzieje? Kurczę, nie ma. Chyba muszę coś wozić.
Gdzieś patyk poszukaj.
Macie to. Temu na głowę. Macie, jedzcie. Cieszcie się, że Lechu zawitał do Gradacza. Chodź tu. Ale rodzinka. Chodź tu. Chodź, mama. Mama, trzeba cię wysterylizować, bo ty...
Dobra.
Bo ty robisz, patrzcie. Jaka rodzinka. O, jak się cieszą. No.
A to mi przynoszą, widzę.
Biedaczki. No to dobra, a tam jest mamusia.
Patrz, jakie ten ma prążki.
Mamusia się tu boi.
Ty, zobacz, czy ten jakie ma prążki.
No piękny jest. Zaraz zrobimy Niki zdjęcie całej rodzinki. No to pozdrowienia z Gradacz. Czekajcie na drugi film z plaży.